Gdzie nasz strażnik idzie? Chyba przyszedł sobie nabrać wody na herbatę albo kawę poranną. Zobaczymy. No tak, co będzie tracił kasę na, na normalną. Nie ma nic zdrowszego jak łyk wody z oceanu. A poza tym, co on nie oglądał Słonecznego Patrolu? Brzucha nie wciągnął? O, no nic. Tak się ma właśnie rzeczywistość do Hollywood. <laughs> A tutaj jest ich domek strażaków plażowych, ratowników. No niezły. Mógłbym to robić w sumie. No nic, idziemy dalej.